Moskwa odpowie bolesnymi krokami, tak zapowiedziała rzeczniczka rosyjskiego MSZ, Maria Zacharowa, komentując plany Unii Europejskiej dotyczące wykorzystania zamrożonych rosyjskich aktywów na rzecz Ukrainy. UE rozważa przekazanie nawet 140 miliardów euro, pochodzących z rosyjskich funduszy objętych sankcjami, by wesprzeć odbudowę Ukrainy po zniszczeniach wojennych. Bruksela argumentuje, że to forma odpowiedzialności agresora. Skoro Rosja rozpoczęła wojnę, powinna pomóc zapłacić za jej skutki. Kreml jednak twierdzi, że to zwykła kradzież i naruszenie prawa międzynarodowego. Rosyjskie władze ostrzegają, że każda próba przejęcia ich majątku spotka się z ostrą reakcją. Dyskusja w Unii trwa. Jedni widzą w tym sprawiedliwość, inni ostrzegają przed niebezpiecznym precedensem, który może odbić się na zaufaniu do europejskiego systemu finansowego. Jeśli decyzja zapadnie, będzie to pierwszy raz w historii, gdy zamrożone aktywa państwa agresora zostaną użyte do wsparcia ofiary wojny. Czy to słuszny krok, czy ryzykowna gra z nieprzewidywalnymi skutkami? Dajcie znać w komentarzach i subskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco.